Nigdy nie wyzdrowiejesz, dopóki nie zrozumiesz tego o swojej matce. Może przez całe życie próbujesz coś naprawić w sobie, w relacjach, w emocjach. Przeczytałeś książki, przepracowałeś przeszłość, ale mimo tego czujesz, że coś nadal cię blokuje, wybuchasz nie w porę, albo zamykasz się w sobie, reagujesz zbyt mocno, albo wcale i zaczynasz myśleć, co ze mną nie tak. A co, jeśli ten głos w twojej głowie nie należy w ogóle do ciebie? Co, jeśli to echo? Echo relacji, która ukształtowała cię, zanim jeszcze miałeś szansę wybrać. Carl Gustav Jung mówił jasno, nie ruszysz naprzód, dopóki nie spojrzysz w stronę matki. W tym filmie pokażę ci, jak ta jedna relacja, najwcześniejsza, najbardziej podstawowa, może wciąż decydować o twoich lękach, decyzjach i poczuciu własnej wartości. Ale pokażę ci też, jak możesz to zrozumieć i odzyskać siebie. To jest psychologia obfitości. Przestrzeń, w której nie musisz już dłużej siebie naprawiać, tylko wreszcie zaczynasz siebie rozumieć. Pierwszy punkt to ten, który ma ci uświadomić coś bardzo ważnego. Zawsze bierzesz winę na siebie. Coś nie wyszło? Ktoś się zdenerwował? Relacja się rozpadła? Twoja pierwsza myśl to moja wina. Zrobiłem coś źle. Powiedziałem coś nie tak. Nie byłem wystarczający. Znasz to uczucie? Ten ciężar, który pojawia się szybciej niż myśl? To nie jest przypadek. Psychologia mówi jasno. Dziecko, które było odrzucane, zaniedbywane emocjonalnie albo karane za emocje, uczy się jednego mechanizmu przetrwania. To ja jestem winny. Dlaczego? Bo dziecko nie zniesie myśli, że mama go nie kocha bez powodu, że nie zasłużyło na krzyk, ciszę, ignorowanie. Więc zamienia prawdę na narrację, która daje pozór kontroli. To ja zrobiłem coś źle, jak się poprawię, mama mnie pokocha. To nie logika, to instynkt przetrwania emocjonalnego. I ten głos, ten cichy, samozniszczeniowy szept dorasta razem z tobą. Nagle wszystko staje się twoją winą. Zły humor partnera, cisza między znajomymi, oziębłość w pracy, zaniedbanie w relacji. Zawsze znajdziesz w sobie jakiś powód, bo tego nauczyłeś się jako dziecko. Ale to nie jest odpowiedzialność. To jest strach w przebraniu odpowiedzialności. To iluzja, że masz wpływ, byleby nie musieć czuć tej przerażającej prawdy. Może ktoś mnie zranił i ja nic nie mogłem z tym zrobić. Bo prawdziwa odpowiedzialność nie polega na tym, że bierzesz wszystko na siebie. Prawdziwa odpowiedzialność polega na tym, że umiesz oddzielić swoje od cudzego. I mówisz, to nie moje, nie biorę tego.
Zatrzymaj się teraz. Zanim przejdziesz dalej, zadaj sobie pytanie, czy to naprawdę ja zawiniłem? A może znowu próbuję coś naprawić tylko po to, żeby nie musieć czuć bólu odrzucenia? I to dopiero początek, bo w punkcie drugim zobaczysz, jak często zdradzasz samego siebie tylko po to, żeby nie stracić miłości. Drugi punkt to coś, co naprawdę trudno sobie uświadomić, bo nikt nie chce przyznać, że zdradza samego siebie, ale ty robisz to częściej niż myślisz. Zgadzasz się na coś, czego nie chcesz. Uśmiechasz się, choć boli. Milczysz, choć wszystko w tobie krzyczy. Rezygnujesz z siebie, tylko po to, żeby nie stracić miłości. I wiesz co? To nie jest coś, co wymyśliłeś jako dorosły. To jest coś, czego nauczyłeś się bardzo wcześnie. Zobacz. Może twoja mama nie znosiła, kiedy byłeś smutny. Może mówiła wtedy nie przesadzaj, albo ignorowała, a może płakała. I ty czułeś się winny, że sprawiłeś jej ból. Może wtedy nauczyłeś się, że lepiej się uśmiechać, nawet jeśli coś boli. Bo tylko wtedy mama była zadowolona, tylko wtedy był spokój, tylko wtedy czułeś się kochany. I teraz, jako dorosły, robisz dokładnie to samo. W pracy bierzesz dodatkowe obowiązki, choć jesteś wykończony, bo boisz się, że zawiedziesz. W relacji nie mówisz, co naprawdę czujesz, bo boisz się, że druga osoba odejdzie. W towarzystwie jesteś tą miłą wersją siebie, którą wszyscy lubią, ale w środku czujesz, że nikt nie zna prawdziwego ciebie i nawet nie zauważasz, że znowu zdradzasz siebie, znowu się dopasowujesz, znowu próbujesz zasłużyć na miłość, tą samą, której kiedyś tak bardzo potrzebowałeś. Ale nie jesteś już dzieckiem. Masz prawo być sobą, nawet jeśli ktoś się od ciebie odsunie. Masz prawo powiedzieć nie, nawet jeśli ktoś się obrazi. Masz prawo mieć granice, potrzeby i głos, bo każda relacja, która wymaga, byś zrezygnował z siebie, nie jest relacją, to układ. A ty nie jesteś już w nim winny ani odpowiedzialny za czyjeś emocje. Zatrzymaj się i zapytaj, ile razy już cię to kosztowało? Ile razy straciłeś siebie, żeby nie stracić kogoś innego? I uważaj, bo to nie koniec. W punkcie trzecim pokażę ci, dlaczego nawet jeśli robisz wszystko idealnie, i tak czujesz, że nie zasługujesz na szczęście. Trzeci punkt to coś, co może być twoją codziennością i pewnie nawet tego nie zauważasz. Ale ty cały czas próbujesz zasłużyć. Na co? Na odpoczynek, na miłość, na prawo do błędu, na bycie sobą. Zamiast po prostu być, cały czas udowadniasz, że jesteś wystarczający, produktywny, silny, godny podziwu. Jakby życie było jednym wielkim egzaminem, A ty na każdej lekcji boisz się, że oblejesz. I wiesz co? To się nie wzięło znikąd. Bo jeśli jako dziecko słyszałeś, zobacz, jaką Kasia dostała ocenę, tylko grzeczne dzieci są kochane. Zostaw mnie z tym, nie przesadzaj. To zaczynasz wierzyć, że miłość ma warunki, że na dobre słowo trzeba zasłużyć, że twoja wartość to coś, co się zdobywa, jak punkty, za dobre zachowanie, za uśmiech, za przemilczenie tego, co boli. I teraz, jako dorosły, powtarzasz to w nieskończoność. Zasuwasz w pracy, żeby ktoś cię docenił. W relacjach starasz się być łatwy, by nie stracić bliskości. A gdy popełniasz błąd, katujesz się w głowie przez tydzień. I to nie dlatego, że jesteś słaby, tylko dlatego, że wciąż gdzieś w środku żyje to dziecko, które nie mogło po prostu być, które musiało być jakieś, żeby ktoś je chciał. Ale dziś już nie musisz. Już nie musisz nikomu niczego udowadniać. Już nie musisz zdobywać miłości, bo twoja wartość nie zależy od tego, jak dobrze dziś wypadłeś. Nie zależy od ilości zadań z listy, od tego, czy ktoś cię pochwalił. Zawsze byłeś wystarczający. Nawet wtedy, gdy nikt ci tego nie powiedział. A teraz zatrzymaj się na chwilę, bo czwarty punkt może być najboleśniejszy. To schemat, przez który nawet najbliższe relacje zamieniają się w pole bitwy. Czwarty punkt. Zawsze sięgasz po tych, którzy są niedostępni. Zakochujesz się w kimś, kto raz jest, a raz znika. Kto potrafi patrzeć na ciebie tak, że miękną ci kolana. Ale gdy najbardziej go potrzebujesz, znika. Mówi, nie jestem gotowy na związek, a ty odpowiadasz, to nic, ja poczekam. I czekasz. Dniami, miesiącami, czasem latami, bo przecież coś czujesz, coś intensywnego, coś jakby prawdziwego, coś, czego nie da się łatwo wytłumaczyć. To musi być miłość, prawda? Tylko że może nie, może to nie miłość, może to echo. Echo tej pierwszej relacji, w której tak bardzo pragnąłeś być zauważony, w której kochałeś kogoś, kto nie był emocjonalnie obecny. Może to twoje wewnętrzne dziecko znowu mówi, jak się bardziej postaram, to mnie pokochają. Jak będę czekać, to może mnie w końcu wybierze. I twoje ciało to zna. Ten ścisk w żołądku, gdy nie odpisuje. To drżenie, gdy nagle napisze jedno słowo po 2 dniach ciszy. Ten głód, on nie jest o tej osobie, on jest o tamtej osobie. I dlatego zostajesz, bo ten schemat jest znajomy, bo ten ból daje iluzję sensu, bo w tym cierpieniu czujesz się jak w domu. Ale to nie jest dom. To rana, która wciąż się nie zagoiła.
I dopóki nie zobaczysz tego schematu, dopóki nie zadasz sobie pytania, czy ja naprawdę kocham tę osobę, czy tylko próbuję wygrać w grze, którą przegrałem jako dziecko, to będziesz gonić za kimś, kto nie jest dla ciebie. A teraz zatrzymaj się. Pomyśl o tej osobie, której wciąż nie możesz zapomnieć. Czy ona naprawdę dawała ci miłość, czy tylko cień nadziei? To ważne pytanie, bo w piątym punkcie pokażę ci, dlaczego im bardziej starasz się być lepszy dla innych, tym bardziej oddalasz się od siebie. Bo jeśli czujesz, że to wszystko brzmi aż zbyt znajomo, to nie jest przypadek. To nie jest film o psychologii dla kogoś innego. To jest twoja historia. Może przez lata myślałeś, że to normalne, brać winę na siebie, gonić za uczuciem, które rani, szukać akceptacji, która zawsze jest o krok dalej, ale to nie ty jesteś problemem. Ty tylko nosisz w sobie cudze głosy, cudze braki, cudze rany. I teraz po raz pierwszy naprawdę się temu przyglądasz, bez uciekania, bez tłumaczeń, bez wstydu. A to jest moment, w którym zaczyna się prawdziwa zmiana. Bo to, co zaraz ci pokażę, nie dotyczy już tylko relacji z innymi. Dotyczy relacji z samym sobą. A ta potrafi ranić najmocniej. Punkt piąty. Wciąż próbujesz dostać od świata to, czego nie dostałeś od matki. Może twoja mama była dobra, porządna, odpowiedzialna, dawała jeść, prała, sprzątała, odrabiała z tobą lekcje, ale nie potrafiła się z tobą bawić. Nie klękała obok ciebie na dywanie, nie śmiała się bez powodu, nie udawała z tobą potwora z koca. Nie dlatego, że była zła, tylko dlatego, że nikt się z nią nigdy nie bawił. Bo ją też wychowano w zimnie, w obowiązku, w nie zawracaj głowy. I tak jak nauczyli ją, tak ona próbowała wychować ciebie. Może była zmęczona, pracowała całymi dniami, wracała i bolała ją głowa i mówiła: nie teraz, zaraz, nie mam siły, bądź grzeczny. I ty byłeś, tylko że w środku tęskniłeś. Za spojrzeniem, które widzi więcej niż twoje zachowanie. Za słowem, które nie jest instrukcją. Za ramieniem, które jest czułością, a nie kontrolą. I teraz, jako dorosły, wciąż próbujesz to odzyskać. W relacjach, w pracy, w tym, jak się starasz. Bo ty już nie chcesz po prostu miłości. Ty chcesz tej jednej miłości, której nie dostałeś wtedy, gdy najbardziej jej potrzebowałeś. Tylko że to się już nie wydarzy. Mama może dziś być inna, może starsza, może skruszona, może jeszcze bardziej zamknięta, ale ta luka, ta emocjonalna dziura została w tobie.
I teraz nie chodzi o to, żeby ją zapełnić czy wymazać. Chodzi o to, żeby ją uznać, powiedzieć sobie: tak, brakowało mi czegoś ważnego. Tak, tęskniłem. Tak, próbowałem być idealny, żeby ktoś w końcu się zatrzymał i mnie zobaczył. I może wcale nie chodzi już o matkę. Może chodzi o to, żeby ty dziś siebie zobaczył, z tym brakiem, z tą tęsknotą, z tą czułością, której się uczyłeś przez całe życie, ale nigdy nie dostałeś. Bo tylko wtedy możesz przestać błagać świat o coś, co powinno było przyjść z serca, a przyszło, jeśli w ogóle z obowiązku. Zatrzymaj się na chwilę. Jeśli choć jeden z tych punktów coś w tobie poruszył, to nie dlatego, że jesteś zbyt wrażliwy, niedojrzały albo nieogarnięty. To dlatego, że w tobie wciąż żyje dziecko, które musiało wszystko rozumieć za wcześnie i wziąć za dużo na siebie. Ale to już nie twoja rola. Nie musisz już być tym, który wszystko naprawia. Nie musisz już nosić win, które nigdy nie były twoje. Nie musisz zasługiwać, usprawiedliwiać się, wyprzedzać emocji innych, żeby czuć się bezpiecznie. Możesz zacząć powoli, od jednego cichego nie, od jednego oddechu dłużej, od myśli, może naprawdę nic ze mną nie jest nie tak, może po prostu uczę się siebie od nowa, bo prawdziwa zmiana nie zaczyna się wtedy, gdy przestajesz czuć ból. Zaczyna się wtedy, gdy przestajesz z nim walczyć i zaczynasz go słuchać. I jeśli pytasz siebie, skąd to wszystko się wzięło, to może warto spojrzeć tam, gdzie wszystko się zaczęło, w relacji z matką. To jest psychologia obfitości. Przestrzeń, w której nie naprawiasz siebie, tylko wracasz do siebie. I jeśli jesteś gotowy, to właśnie teraz zaczynasz pisać nowy rozdział. Nie z winy, z prawdy. Dziękuję, że byłeś tu ze mną do końca. Jeśli ten film był dla ciebie ważny, podaj go dalej. Niech dotrze do tych, którzy też ciągle myślą, że wszystko to ich wina. A jeśli chcesz iść dalej, zobacz kolejny film. 10 rzeczy, których nigdy nie robią ludzie z wysoką inteligencją emocjonalną. To praktyczny przewodnik dla tych, którzy nie chcą już tylko przetrwać, ale naprawdę zacząć żyć. Kliknij teraz i przejdź ze mną dalej tę drogę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.